Czy zastanawialiście się Państwo, jak wygląda produkcja zderzaków do samochodów? Czegoś, co jest produkowane pod potrzeby automotive, czyli just in time, w bardzo dużych ilościach, bo samochody sprzedaje się w dużych ilościach. I jest to dość gabarytowe, bo taki zderzak potrafi być dużo szerszy niż 2 metry, oczywiście w zależności od samochodu. Ja będę chciał Państwu pokazać taki typ produkcji, bo jest on szalenie skomplikowany. I pokażę właśnie Państwu to na przykładzie produkcji zderzaka do BMW X7 G07. Może pokażę, co zamierzam wyprodukować, czyli zacznę od BOM-u, od struktury produktu. Otóż mój kompletny zderzak, taki zderzak, który jak sobie popatrzymy, no będzie wyglądał tak jak tutaj, czyli będzie miał grill, tu oczywiście tych reflektorów nie będzie, tego nie będę produkował, ale będzie miał tą część dolną i grill, dokładnie to, czyli będzie składał się z zderzaka, tak, ten zderzak, jak Państwo patrzycie, no ma troszeczkę elementów tutaj, trochę tego jest. Ten zderzak oczywiście, jak ma tych elementów, to będzie musiał mieć ileś półproduktów i one są oznaczone dokładnie tak jak na tym rysunku. Jak tu byśmy sobie popatrzyli, że są jakieś numerki, jedynka, dwójka, trójka i tak dalej, tak? O, jakbyśmy to może powiększyli, to dokładnie też tak umieściłem w tym moim bomie, że jest dwójeczka, że jest trójeczka, jest czwóreczka, piąteczka i uwaga, w jednym cyklu maszynowym wyprodukuję naraz 3 półprodukty, czyli potrzebuję do tego formy niejednorodnej wielogniazdowej i będę potrzebował bomu odwrotnego. I również w drugim półprodukt, czy kolejne półprodukty numer 9 i 10 zostaną wyprodukowane w jednym cyklu maszynowym, czyli znowu forma niejednorodna i wielogniazdowa. Tak? Czyli to będą moje komponenciki do tego zderzaka, a do tego, tak jak powiedziałem, będzie półprodukt typu grill. Grill metalizowany, który też muszę wyprodukować. Ale popatrzmy, co jeszcze jest ciekawego w tym bomie. Otóż w tym bomie mówię, żeby na przykład zrobić ten zderzak, potrzebuję tworzywo ABS. O, nazwa taka chemiczna. I jeżeli bym go nie miał, to system automatycznie spróbuje użyć tego zamiennika albo tego zamiennika. Mało tego, będę w niektórych produktach dopuszczał użycie mojego surowca podstawowego ABS i w pewnej części surowca uzyskanego w procesie regranulacji, czyli moje odpady po prostu w procesie wtrysku powstają różnego rodzaju niedolania, przelania, wyprasek i to się mieli.
I taki młynek też będzie tutaj, zaplanuję taką pracę takiego młynka. Utworzy się regranulat, który mogę dodać w pewnej proporcji do surowca podstawowego, ale gdybym go nie miał, to wykorzystam surowiec podstawowy. I proszę zobaczyć, tu jest zamiennik w zamienniku, regranulat w regranulacie i to wszystko nie odbywa się ręcznie. Hal APS zrobi to za Państwa automatycznie. No i tego, proszę zobaczyć, jest dość dużo. Czyli skomplikowałem tą strukturę dość mocno, już nie mówiąc, że jest ona wielopoziomowa i jeszcze do tego zawiera BOM odwrotny, którego praktycznie mało który system obsługuje. No dobrze, popatrzmy, co się zadzieje w technologii. No, powiedzmy na przykładzie zderzaka i wtrysku, bo ten zderzak będzie wyprodukowany metodą wtrysku. Więc popatrzmy, jak wygląda taki proces wtrysku, tego elementu numer 1 zderzaka. No i tak, pomijając, że tutaj będą skomplikowane metody przezbrojeń użyte, to chcę zauważyć tak, że wybierz wtryskarkę z grupy wtryskarek, ale ona musi mieć awaryjność w mojej skali. Oceniam w ramach firmy awaryjność moich wtryskarek i ponieważ tutaj są bardzo wysokie wymagania, więc ten wskaźnik awaryjności musi być poniżej 5. No i ona musi umieć wytworzyć ten zderzak, więc powiedziałem, że musi ta wtryskarka mieć takie kompetencje. Wtryskarka jako zasób maszynowy ma kompetencje. Następnie wybierz mi formę z grupy form. Następnie wybierz mi operatora, ale takiego, który potrafi, nie jest beginnerem, potrafi już obsługiwać tą wtryskarkę chociażby na poziomie 1. No i ponieważ proces przezbrojenia tych dużych, to są naprawdę duże wtryskarki, ciężkie, które no, wymagają kwalifikacji. Potrzebuję ślusarza do przezbrojenia, ale takiego, który ma bardzo wysokie kompetencje, czyli chcę równolegle wybrać kombinację zasobów 4 wtryskarek, chyba 3 czy 4 form, z tego co pamiętam, 16 operatorów, chyba 6 przezbrajaczy, więc zrobiłem z tego gigantyczny miks. No dobrze, więc popatrzmy teraz, jak wygląda taki harmonogram. Więc harmonogram taki, ja może tutaj najpierw pokażę tak ogólnie, żebyście się Państwo nie wystraszyli, ale ten harmonogram wygląda tak dość fajnie, czyli widzimy tak, tutaj najpierw tak ogólnie, a za chwilę wejdziemy w szczegóły, proszę się nie wystraszyć. Tu mamy wtryskarki, tu mamy formy, tu mamy operatorów wtryskarek, tu mamy przezbrajaczy form, tu mamy linię lakierniczą, bo przecież nasz grill trzeba pomalować kolorem metalizowanym. Mamy operatorów linii lakierniczej, mamy suszarnię.
Mamy roboty, ponieważ niektóre wtryskarki wymagają robotów. Mamy linię pakowania i operatorów pakowania. Teraz popatrzmy sobie, jak to wygląda. A, mamy jeszcze młynek, tylko muszę zmienić horyzont czasowy. Młynek, który wyprodukuje mi regranulat, więc ja sobie zmienię na moment tutaj horyzont na troszeczkę mniejszy. O, żebyście Państwo zobaczyli, że tu jest młynek, który robi mi regranulat, który wejdzie do moich produktów. Więc tutaj bardzo ładnie to widać. No i teraz sobie spróbujmy wyfiltrować na przykład moich operatorów, czyli moje zasoby ludzkie, które pracują z moimi wtryskarkami. Tak? I tu może poszerzę horyzont, żeby było lepiej to widoczne. O, może do 28. I proszę zobaczyć, moi pracownicy, zaraz dołączymy do tego wtryskarki, będą pięknie przesuwali się, ponieważ proszę zobaczyć, pomarańczowe pola to są obszary niedostępności w kalendarzu, czyli nieobecność. Tutaj mój pracownik nie pracuje, czyli operator pierwszy pracuje na pierwszą zmianę, operator trzeci na trzecią zmianę, czwarty na pierwszą, piąty na drugą, szósty na trzecią i tak dalej. Tutaj jest, czyli operatorzy pracują 7 dni w tygodniu na 3 zmiany, ale po 8 godzin. Dobrze, dołóżmy do tego w tej chwili sobie wtryskarki, które będą brały udział w produkowaniu zderzaka. Tutaj widzę, że są to 4 wtryskarki. No i widać, że na przykład tutaj coś się zaczyna produkować, te nasze pole, ono koresponduje tak, te kolorki korespondują do naszych operacji wtrysku. Tutaj to koresponduje do tego, to do tego. No i ci nasi tutaj, przemieszczają się tutaj. Tutaj chyba brakuje mi jeszcze, wydaje się, zasobów, tak jak gdybym wszystkiego nie O właśnie, operator drugi mi zaginął w tym wszystkim. Nie wiem, czy tu jeszcze któryś nie zaginął. O, tu jeszcze inni zaginęli. Tak, bo widzę, tak, no to jeszcze poszukajmy ich, coś tam niedokładnie wybrałem w takim razie. Poszukajmy jeszcze operatorów, żebyśmy to tak piękniej zobaczyli. O właśnie, coś chyba tam za mało wpisałem. <clears throat> Tak, teraz mamy 12 operatorów właśnie i widać, jak ładnie mi to przechodzą te operacje z operatora na operatora, no bo kończy się zmiana, a proces wtrysku trwa tyle, więc potrzebuję do tego operatora. No fantastycznie jest to zaplanowane. Gdybym chciał na szybko zobaczyć, jak tutaj ludzie są obciążeni, no proszę Państwa, i proces, i ludzie na 100%. To jest przypadek idealny, zakładając, że nic się oczywiście nie zepsuje. Dobrze, popatrzmy teraz jeszcze na przezbrajaczy, bo oni też nam pewnie troszeczkę ten proces warunkują tutaj, czyli tych naszych ślusarzy, którzy są odpowiedzialni za proces przezbrojenia. Więc sobie tutaj dodajmy te kolejne zasoby i zobaczmy tak. I proszę zobaczyć, że Tutaj ten proces przezbrojenia, on na przykład tu się zaczyna, ale no, nie zdążył nam w ciągu jednej zmiany, więc tutaj się kończy. I tu się kończy przezbrojenie, rozpoczyna się operacja. Tutaj się też nie udało, tak się czasowo to złożyło, nie udało się tutaj tego złożyć, więc potrzebne są aż dwie zmiany. Tutaj zmieścił się w trakcie jednej zmiany. Tu już przezbrojeń nie ma, bo produkuje to samo. Tak samo tutaj, produkuje to samo. To jest tylko część zasobów. Jeżeli teraz sobie popatrzymy, czyli ten duży zderzak, ten element numer 1, jak sobie popatrzymy tutaj, to jest ten element wielki, numer 1, to jest to, co tutaj wyprodukowaliśmy. Natomiast są te pozostałe elementy i te pozostałe elementy produkowane są na pozostałych wtryskarkach. Więc ja sobie te filtry wyłączę i to jest powód przesunięcia, bo one są w pierwszej kolejności produkowane i dopiero, proszę zobaczyć, stąd wchodzi na ten duży zderzak, potem idzie to dalej. I tutaj możemy sobie zobaczyć właśnie, jakie te sety tych operacji są popodłączane pod to, ale wszędzie potrzebny, jak Państwo widzicie, jest regranulat, który tutaj możemy sobie obserwować, w których procesach jest potrzebny, ponieważ założyliśmy, że powinien być. No i teraz popatrzmy dalej. To wszystko później, jak jest zrobione. Aha, tutaj jeszcze produkujemy grill. Grill produkujemy na tych dwóch wtryskarkach, czyli to są te dwie wtryskarki, te dwie formy. Tutaj mam operatorów jako roboty wstawione. Tak samo w tych częściach mam ustawione procesy zrobotyzowane. Natomiast jeżeli już mam ten grill, to ten grill trafia, czyli wytworzony grill trafia na lakiernię i tutaj jak popatrzymy sobie, mamy również pracowników, którzy pracują na trzy zmiany, ale również po tej lakierni wszystko trafia na suszarnię tutaj, czyli w pewnych ilościach jest to przekazywane na suszarnię w jednostkach logistycznych, żeby to się suszyło i mogło być przekazane dalej do procesu pakowania. Ale żeby pokazać ten proces pakowania, muszę poszerzyć horyzont, bo tutaj jeszcze nie mam, nie jestem w tym horyzoncie, więc troszeczkę to poszerzę. O, i teraz sobie będziemy mogli zobaczyć całą resztę, tak? Czyli jeżeli tutaj maluję to wszystko, czyli maluję partiami, które spływają, maluję te grille, przypominam, czyli mam linię lakierniczą i lakiernika, przekazuję to na suszarnię i dopiero potem razem z tymi wszystkimi innymi komponentami jest to przekazywane do pakowania i jest tam montowane i pakowane i tu też mam zasoby ludzkie w tym wszystkim. No proszę Państwa, mógłbym tutaj sobie na przykład wyświetlić, jak wygląda taka karta pracy, czegoś takiego. No i tutaj już Państwu pokażę, że gdybym chciał na przykład sobie wyświetlić no, jakąś kartę pracy, powiedzmy, że tutaj Wyszukajmy sobie, no na przykład tutaj kartę pracy na takie operacje. Proszę bardzo, takie operacje można sobie zobaczyć. Tutaj gdybym chciał zobaczyć, jak to wszystko jest również obciążone, też mógłbym sobie to pięknie zwizualizować. No to mam szeroki horyzont. Gdybym chciał zobaczyć, jakie są moje obciążenia tutaj, właśnie jak chodzi o co się dzieje z moimi zapasami, to też mógłbym sobie coś takiego tutaj zobaczyć. Ja sobie wrócę do tych operacji i chcę jeszcze Państwu zwrócić uwagę na pewien element, że proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, że tutaj wtryskarka druga, ta 3,5, 3500 ma zaplanowany remont, czyli zaplanowałem tutaj remont w tym wszystkim. Jeżeli wrócę sobie do tych moich zleceń, to chcę właśnie pokazać, że tu mam te dokładne daty, co na kiedy powinno być i mogę sobie właśnie przeanalizować, czego mi brakuje, ponieważ hal APS jako jeden z nielicznych systemów na świecie bilansuje równocześnie zdolności produkcyjne i potrzeby materiałowe. Mogę sobie właśnie zobaczyć, czego brakuje, w jakich ilościach. Tu mam propozycję zakupu, tu mam zlecenia produkcyjne i mogę zobaczyć, że coś jest wykonane z wyprzedzeniem, bo ja, pomimo że ten plan mam aż do maja, a mamy w tej chwili luty i mam moje prognozy konsumowane są tygodniowymi zamówieniami, nie uruchomiłem reszty zleceń dla innych moich producentów, więc jestem w stanie wytworzyć to szybciej. Ale mi bardziej chodzi o to, że wprowadziłem celowe zakłócenie, żeby pokazać, że system da informację, że mogę wytworzyć to szybciej, że będę miał to 25 dni za szybko, ale mam jakieś opóźnienia materiałowe, bo czegoś nie ma. Mógłbym sobie oczywiście tutaj zobaczyć, jak wygląda flow takiego zlecenia. To jest bardzo imponujący widok, jak to wygląda, co wchodzi, że to zapotrzebowanie do tego zlecenia produkcyjnego, a tutaj ten materiał zapotrzebowania i z tego zlecenia i tego wejdzie tutaj, a to wejdzie do tego zlecenia, a to wejdzie do tego zlecenia, a to pojedzie do klienta tym zamówieniem. Również mogę zobaczyć, jak będzie wyglądał mój stan materiałów tutaj. Także jest to taka bardzo, bardzo ciekawa informacja. Mógłbym jeszcze tutaj bardziej zaszaleć, bo mógłbym powiedzieć, że na przykład nie wszystko w tym domie będę produkował, bo załóżmy, że na przykład będę utrzymywał zapas, inaczej będę sterował popytem. Uruchomię na przykład metodę ddmrp i będę sterował tutaj w przypadku tej pozycji magazynowej, odsprzężę z BOM-u część tego BOM-u i będę mówił, że będę w inny sposób tym sterował, więc muszę włączyć buforowanie i muszę zmienić metodę replenishmentu na ddmrp i w tym momencie, gdybym chciał to harmonogramować, to będę miał już inny widok, ponieważ tutaj za chwilkę mi się pojawi, tylko ekran się musi odświeżyć i za chwileczkę pojawi mi się No, o właśnie, i się już pojawił bufor ddmrp, który będzie sterowany, będzie napędzany popytem. Na podstawie obserwacji popytu będę wyprzedzał produkcję tych półproduktów. To jest tylko część możliwości, natomiast myślę, że pokazałem Państwu kawałek nieźle skomplikowanego procesu. No cóż, można. Czy jest to łatwe? Nie. To jest, myślę, tylko nieliczni na świecie są w stanie pokazać, jak zasymulować taki proces, tak skomplikowany proces. Dziękuję bardzo. Do widzenia.